Megalodon przedstawia film Faceci w czerni, wersja plotagońska dwa.
Kurde Will, nie wierzę, że wczoraj pokonaliśmy tego kosmitę.
Ja też, Tommy.
Ciekawe, kiedy kolejna misja.
Will, Tommy, armia androidów jest w restauracji. Jesteście potrzebni.
Okej, Linda, ja i Will już tam jedziemy. Wo, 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 rączki do góry, androidzie.
Nigdy.
Dobra, sam tego chciałeś.
A.
Kolejny łotr z głowy.
Racja, Will.
Przenosimy się do Mikołaja i Penny.
Ale piękny dzień, Penny.
Tak, Mikołaj, czas może się gdzieś przejść. Mikołaj, mogę się skontaktować z jednym z agentów tajnej organizacji.
Okej.
Agencie Will, dziękujemy za pozbycie się androidów z restauracji.
Nie ma sprawy, Penny.
Tymczasem ponownie u naszych agentów.
Kolejny dzień dla nas udany jest, Tommy.
Tak, Will.
Koniec części drugiej.